Dlaczego banki dzisiaj w Polsce wykorzystują pisowskie pozostałości prawa i nominatów do tego, żeby zarabiać dziesiątki miliardów złotych na Polakach? Pamiętajcie jedną rzecz, że banki w większości nie są polskie, a więc zyski, które te banki generują, są transferowane na przykład do Niemiec, Francji czy innych Włoch. To po pierwsze. Po drugie, dlaczego tak się dzieje, że banki zarabiają kilkadziesiąt miliardów złotych rocznie? Dlatego, że stopy procentowe są wysokie. Każdy z nas, kto idzie spłacić kartę kredytową, kredyt hipoteczny, czy nawet małą linię kredytową, widzi, ile płaci odsetek od kredytu. To nie jest wina Tuska, no może nie do końca, ale głównie nie jest to wina ani Tuska, ani rządu, że stopy procentowe są tak wysokie. Jest to wina tylko i wyłącznie Glapińskiego, który jest nominatem Morawieckiego. Gdyby Glapiński obniżył stopy procentowe, z automatu byśmy płacili mniej za swoje kredyty, a gdybyśmy płacili mniej za swoje kredyty, banki by mniej zarabiały. To wszystko dzisiaj to jest tylko i wyłącznie pokłosie tego, że Glapiński zamiast patrzeć rozsądnie w przyszłość, patrzy z nadzieją na to, że kiedyś PiS wróci i mu dupę ochroni. Ja tylko mam taką prośbę i wręcz pytanie. Rysiek, mówię do Ryszarda Petru, gdzie jest kurwa wniosek na Glapińskiego do Trybunału Stanu? Obiecałeś to rok temu w kwietniu, jak rozmawialiśmy. Powiedziałeś, do końca roku to będzie. Ja naprawdę nie chcę popędzać, bo to musi być dobrze zrobione. Ale czy to nie trwa już czasem za długo? Banki orają Polaków, Glapiński ora Tuska. A wniosku do Trybunału Stanu jak nie było, tak nie ma. Więcej na ten temat na moim kanale na YouTubie. Link macie tutaj, ewentualnie w moim bio.